Im bardziej rozwijają się technologie informatyczne, tym mniej jesteśmy cierpliwi. Jesteśmy mocno przyzwyczajeni, że każdy przycisk wywołuje od razu reakcję i żądamy tej reakcji, że wciskamy i coś się zmienia. Jak zamula komputer czy telefon, po kilku sekundach zaczynamy się denerwować. Co dopiero w życiu duchowym, <laughs> kiedy wciskamy przyciski różne, próbując czymś zaradzić, a coś nie wychodzi. Chcemy, żeby Bóg dał nam jakąś łaskę i wydaje się, że dobry program sobie wprowadziliśmy, wszystko zaplanowaliśmy, a nie wychodzi. Nie pokonujemy jakiegoś grzechu albo jakieś światło nie przychodzi a propos woli Bożej, albo coś jeszcze, jakaś rzecz wciąż się nie rozwiązuje. Tracimy cierpliwość. Zobaczcie, dzisiaj patronem nas wszystkich, którzy cierpliwość tracimy, jest Symeon, który całe życie czekał na jeden moment i już był w podeszłym wieku i miał wszelkie motywy do tego, żeby się zniechęcić, żeby przestać w ogóle oczekiwać. Symeon dzisiaj czeka i wyczekuje i dostaje tą pociechę, której wyczekiwał, a którą Duch Święty mu przepowiedział. I nie tylko doczekuje się pociechy dla siebie, ale też jest światłem dla Matki Bożej, dla samej Matki Bożej. Wyjaśnia jej to, co ją czeka, że jej duszę miecz przeniknie, ale nie dlatego po prostu, żeby ona cierpiała, tylko żeby wielu, wielu serc, zamysły wielu serc się ujawniły. Bracia i siostry, my też czekamy właśnie na jakieś rzeczy i czasami bardzo się zniechęcamy z jednej strony tym, ile czasu i osób upłynęło, a jeszcze bardziej możemy się zniechęcać tym, że nie wiemy, kiedy coś się zjawi, czy nastąpi, kiedy Bóg okaże tę łaskę. Bardzo znamienny jest przykład tutaj świętego Ignacego z Loyoli, który po swoim nawróceniu, wędrując, nie pamiętam dokładnie, gdzie szedł, czy do Manresy, czy do jakiegoś innego sanktuarium, w pewnej chwili odczuł takie głębokie przygnębienie i smutek, bo pomyślał: jestem teraz taki gorliwy po tym nawróceniu, tak Bóg zadziałał w moim życiu, ale czy ja tę gorliwość, ten mój zapał ocalę przez wiele lat mojego życia, które jeszcze mnie czeka? I potem jak światło Ducha Świętego przyszło do niego: głupcze, czy ty wiesz, czy ty jutro będziesz jeszcze żył?
Głupcze, czy ty wiesz, ile ty w ogóle będziesz żył, czy ty jutro będziesz jeszcze żył? Wędrujesz po tych ciemnych ścieżkach, może ciebie już dzisiaj nie będzie. Mądrość, którą wówczas odkrył, że tak naprawdę ma dzisiejszy dzień. Dzisiejszy dzień, bracia i siostry, jest naszą perspektywą i o ile tego jakby nie przyswoimy bardzo mocno, o tyle wciąż będziemy próbowali przyciskać różne przyciski i będziemy się frustrowali z powodu tego, że coś nam w życiu nie wychodzi, albo będziemy mieli za złe Bogu, że czegoś nam nie daje. Moją perspektywą jest dzisiejszy dzień, wytrwanie dzisiaj wierności Bogu, uczynienie z mojego dnia czegoś pięknego dla Niego. Jeżeli dzisiaj ocalę, to jutro mam też jakąś dla siebie pociechę, że też będę mógł ocalić i jestem wdzięczny za to, że trwam. Natomiast mogę się dołować tym, że no nie wiem, już jakiś dłuższy czas właśnie nic się nie zmienia i mogę się spodziewać, może i dalej się nic nie zmienia, ale o tym, co dalej już powiedziałem, że patrzę tylko właśnie na dzisiaj, mam dzisiaj przeżyć. Natomiast ważne to nasze doświadczenie, które było, żeby nie uważać za zmarnowane. Jeżeli każdy dzień byłem wierny, jeżeli starałem się uczynić ze swojego dnia coś pięknego dla Boga, to jest powód dla ogromnej radości, że nie zmarnowałem tych dni, że nie zmarnowałem swojego życia. Wypełniłem wolę Bożą w tych dniach, albo przynajmniej walczyłem o to, żeby ją ocalić. Jest to dla mnie wtedy źródło dużej pociechy i też zasługa wręcz przed Bogiem, że byłem tym, który się nie rozpraszał, co to będzie albo co to nie było, tylko byłem tu i teraz. Działanie szatana w naszym życiu polega najczęściej właśnie na tym, żeby wyciągnąć nas albo gdzieś do przodu i dołować, albo gdzieś wyciągnąć do tyłu i dołować, żebyśmy nie byli tu i teraz, w tym momencie. Czy na tej mszy świętej, czy żebyśmy nie patrzyli, że właśnie dzisiejszy dzień mam przeżyć razem z Bogiem. Niech Symeon, który dzień po dniu trwał i dzień po dniu wyczekiwał pociechę Izraela, prowadzony przez Ducha Świętego, będzie dla nas dzisiaj tym przykładem i zachętą, żebyśmy nie wybiegali do przodu, żebyśmy nie wracali po nieskończoność do tyłu, do naszej przeszłości, tylko żyli w dobrym tego słowa znaczeniu tu i teraz, starając wypełnić wolę Bożą, szukając Jego dróg, starając się każdy nasz dzień uczynić czymś pięknym dla Pana.